I właśnie dzisiaj w Trębach Starych, w ośrodku wypoczynkowym, niedziela, bardzo słoneczny dzień. Mamy tutaj tor przeszkód i kolejna osoba startuje. Proszę bardzo, jeszcze raz. Tak jest. I tu właśnie tak to wygląda. Tutaj jest slalom, tutaj jest przejście jeszcze raz pod płotkiem i ćwiczymy równowagę, idąc równo po tej linie. Także właśnie tutaj, w ośrodku wypoczynkowym OSiR, nudy nie ma i się dzieje.